Dopóki myślimy o sobie w, od, w oddzieleniu od innej istoty, to działa ego, ponieważ to określa nasze istnienie. Nie można, tak jak mówiłeś, przypomnij mi, bezegoistyczne?
Bez ego.
No właśnie. Jeżeli, jeżeli odczuwasz siebie samą i wiesz, że cała reszta to wyświetlenie e, Matrixa, czy też wyświetlenie holograficzne, to jak możesz być samolubna?
Egotyczne, o, bezegotyczne. No nie istnieje takie zjawisko wtedy.
Nie istnieje wtedy takie zjawisko. Nie jest możliwe, bo, bo ono określa, że ty lubisz samego siebie, samą siebie, a nie lubisz całej reszty. A musi tam być na zewnątrz chociaż jedna istota, tak? Nie można być samolubnym i, i tym egoistą takim po, w, w postrzeganiu w tej konotacji negatywnej, jeżeli czujesz, że jesteś tylko ty i że ty tworzysz swój własny świat. I tych światów można oczywiście namnażać, bo tak jak siedzimy tutaj w czwórkę przy stole, to tych światów jest cztery. Cztery różne wyświetlenia, twoje, moje i tak dalej. Ale żadne z nas nie ma pewności, czy, to, czy cała reszta, trójka tych, tych osób istnieje. Tak. Rozgrywamy tą rzeczywistość w śnie, w grze, jak zwał, tak zwał. Ale skąd ta pewność? Dlatego, że mogę do ciebie mówić, dlatego, że mi odpowiadasz, dlatego, że mogę ciebie dotknąć? Niekoniecznie. Bo, bo we śnie też mogę dotknąć kogoś, też mogę kogoś poczuć, a to wcale nie udowadnia jego istnienia. Czyli to, że istniejemy fizycznie, tak właściwie to fizycznie.
To, że wydaje nam się, że istniejemy fizycznie.
Co to znaczy istnieć fizycznie? No, bo to, to budowa materii nam, nam odpowiada, ale zdaje się, że, że już żeśmy rozmawiali na ten temat, więc nie ma sensu się powtarzać. To nie jest wystarczający dowód na to, że, że to wyświetlenie istnieje, że jest rzeczywiste. Jest rzeczywiste, bo taki jest odbiór, tak samo jak rzeczywisty jest obraz na ekranie, powiedzmy, telewizora, ale jeżeli oglądasz na ekranie telewizora góry, to znaczy, że jesteś w górach? Przecież nie.
No, czy nawet w kinie trójwymiarowym patrzysz.
Czy, a czy możesz, a czy możesz z całą pewnością powiedzieć, że one istnieją? Przy dzisiejszych technikach animacji na przykład? Też nie. Wierzysz w to, że oglądasz rzeczywisty obraz albo rzeczywistą relację, gdzie w, żyjemy w czasach, gdzie te rzeczywiste relacje są reżyserowane. Jak ostatnio widziałem w Indiach, ten potworny e, wirus zaatakował Hindusów i do tego stopnia, że pośmiertnie pod prześcieradłem jeden z Hindusów drapie się, bo go coś użarło.
No to, no to co jest rzeczywiste? Taką mamy skalę rzeczywistości. Od budowy materii poprzez reżyserię. W najdrobniejszych szczegółach, nie tylko reżyserię na ekranach telewizorów, ale również i naszego życia. Tego, co żeśmy zaplanowali i jaki de facto mamy wpływ na nasze życie, w który kiedyś y, ja wierzyłem. Jeszcze do niedawna, jeszcze dwa lata temu wierzyłem w to, że mam wpływ na swoją własną rzeczywistość. Bardzo się myliłem. Teraz już wiem.
Jeszcze dwa, nie, jeszcze dwa lata temu wydawało ci się, że do,
Że nie masz wpływu?
Ograniczony.
dobrze nawigujesz po cztero, czterowymiarowej rzeczywistości. <clears throat> Czyli nawigować to znaczy płynąć w pożądanym kierunku.
No ale ty twierdzisz, że...
Mhm.
Ale ty, ty twierdzisz, że mamy wpływ. No i
Nie no, możesz, są goście, którzy nawigują doskonale i którzy całkiem nieźle uczą owieczki, jak nawigować, i cała rzesza owieczek chce nawigować po czterowymiarowej rzeczywistości. Dla kupy owieczek to jest jak gdyby cel istnienia.
nawigować?
Nauczyć się nawigować w czterowymiarowej rzeczywistości. Chcę mieć dom, mam. Chcę mieć Mercedesa, mam. Chcę mieć Maybacha, mam. Chcę mieć pięcio, sześcio, dwunastozerowe konto, mam. Nie wiem, chcę mieć, albo nie, nie chcę, nie mam takich pragnień tych, ale chcę mieć, żyć, być szczęśliwym, mieć dobro, dobrą rodzinę, dobre relacje i tak dalej. Mam. To jest nawigacja po czterowymiarowej rzeczywistości. Chcę, czyli po, po, określam kierunek i płynę w nim, inaczej, nie płynę, tylko ten kierunek się urzeczywistnia. To jest nawigacja po czterowymiarowej rzeczywistości. Ale konsekwencją nawigacji po czterowymiarowej rzeczywistości w mojej ocenie są niestety konsekwencje, a tą konsekwencją jest nadbudowa ego. Ego cały czas się żywi faktem, że my chcemy nawigować po czterowymiarowej rzeczywistości. Z każdym pragnieniem, które chcemy zrealizować i z każdym pragnieniem, które zostało zrealizowane, ego się rozbudowuje coraz bardziej w nas.
Co więcej, każde, każde to pragnienie to kotwica, którą rzucasz do tej rzeczywistości.
Coraz bardziej wypiera jaźń. Tak, tak. Po prostu zakatwicz, zakot, dobre określenie, porównanie. Zakotwiczasz się coraz bardziej w tej rzeczywistości. Coraz trudniej jest ci podjąć decyzję o jego, jej opuszczeniu. Gdybyś nawet dochodzisz do takiego momentu, że tu nie gra, tu śmierdzi, tak? Czytaj ławica, czytaj... No, wiele aspektów mówi o tym, że, że, że to śmierdzi, nie? Że to się nie trzyma kupy.
Mhm.
Nawet patrząc z punktu widzenia tych pacjentów Newtona. Nie trzyma się kupy, dochodzisz do wniosku i tak dalej, ale podjęcie decyzji o opuszczeniu tej ławicy jest coraz trudniejsze. Bo to żarełko było fajne, Mercedes miał fajne, podgrzewane fotele, et cetera, et cetera. Już nie chcę wchodzić do relacji, bo jeszcze jak wejdziemy do relacji jaźń, jaźń, tożsamość, tożsamość, albo relacji matka, matka, dziecko, ojciec, dziecko i tak dalej, zaczyna się to wszystko komplikować. Nie?
Mhm.
Coraz trudniej jest nam ten, opuścić tą ławicę.
No, no wyobraźmy sobie, że jesteś już na krawędzi ławicy i musisz podjąć decyzję. Zaneguję wszystko to, co ego wbudowało, nie? Czyli muszę zanegować swoje dzieci, swojego męża i wszystko to, co było dla ciebie wartościowe, nie? To jest cholernie trudne.
Stan posiadania, z którym się bardzo ludziom trudno rozstać.
No już stan posiadania. No załóżmy, że z, ma- że z materią już poszło łatwiej, bo już przepracowałeś, to już nie masz takich wielkich potrzeb, nie? No bo
Trumna z kieszeniami byłaby świetnym biznesem. Dla...
z kieszeniami?
Tak.
Że? Żeby...
Że można napchać tam kasy.
A, że kasę okej.
No nie, no, wyobrażenie sobie zanegowania wszystkiego. Nie wiem, czy kogokolwiek stać na to. Kotwica jest bardzo, na bardzo grubym łańcuchu.
Z punktu widzenia, znaczy z punktu widzenia czterowymiarowej rzeczywistości jest nam pewnie trudno, bo to czterowymiarowa rzeczywistość ma dwa aspekty. Pierwszy, szkoleniowy, czytaj to, co o czym Klaudia mówiła, czy to jest szkoła, która ma nam yy, przyzwyczaić, efekt stadny się rozbudowuje, oczywiście ego się rozbudowuje, ale drugi aspekt to jest taki, że w tej paradoksalnie gównianej czterowymiarowej rzeczywistości, ponieważ jesteśmy w innym środowisku, mamy szansę powoniać, że jest jeszcze jakieś coś innego niż granica ławicy. Że może coś istnieć poza granicą ławicy. W piątce, jak już wracamy do piątki, no to jesteś już w ławicy. Ale informacja o tym, że, czyli pozyskiwanie tych szczątkowych informacji następuje na czwartym wymiarze. I wtedy w piątym wymiarze, w mojej ocenie, możesz podjąć decyzję, albo inaczej mówiąc wprost, yy, świadomą decyzję o tym, że po prostu albo negujesz, albo puszczasz, albo po prostu odwracasz się jak strój, zamykasz, wkładasz łeb w, w ziemię i to wszystko, co, czego nie widzisz, znika. Nie? Ale jest bolesne, może być bolesne, no bo to jest cały, cały szereg. No, możesz też podjąć decyzję, już wiesz absolutnie i potem płynąć w kierunku tego Atlantyku, jak ten przysłowiowy łosoś, mieć dylematy i zaczynasz wspominać i zaczynasz budować ego nas od nowa ego, nie?
Bo za wolno płyniesz, musisz płynąć szybciej.
Być może taka hipoteza jest słuszna.
I wtedy nie masz możliwości się zastanawiania.
Trzeba ogonkiem szybciej ruszać, to po prostu nie, jesteś tak zjebany, że nie masz czasu myśleć na <laughs> taczek załadować. Może i o to chodzi.
Może o to chodzi.
Miałem kiedyś taką e, podróż szamanistyczną na boso po skalistym zboczu i w dość szybkim tempie, ale skupienie uwagi, jakie wtedy występuje, nie pozwala na myślenie o czymkolwiek innym.
Być może to, to ma sens, żeby, żeby iść szybko. To jest tylko jeden przykład taki prosty z, z, z naszej rzeczywistości.
Ale to samo na nartach też mam. Ja nie mam czasu podziwiać widoków, bo wszyscy mówią, jak tam pięknie się walczę o życie, <laughs> żeby tam za górką kogoś nie
No najbardziej
Mhm.
ściąć.
podziwiają widoc-, widoki ci, którzy zjedzie dwadzieścia metrów, czy tam sto metrów, staje, nie? Ba, rozgląda.
Pali fajkę
No, no nie no,
Czy
albo
nie, nie, ale no nie ma nic złego, nie ma nic złego w
wszyscy widzieli, jak zjechałem, nie?
i kula się na
podziwianiu widoków, no.
Nie no, podziwianie widoków
tylnie pługiem w dół.
Czasami też musi być ten moment na zatrzymanie się.
jest cudowne, nie? Kiedy się najlepiej podziwia widoki z punktu mojego widzenia? Jak jedziesz samochodem jako kierowca, nic nie widzisz,
Nie.
No tak, <laughs> nic nie widać.
podstawowych rzeczy nie widzisz. Jak ona prowadzi, to ja mam szansę obejrzeć rzeczy, dostrzegam, nie wiem, kapliczki albo jakieś, jakieś fajne miejsca, to, to, to nie wiem, nie widziałem. Ale już dla mnie mistrzostwem świata, tak naprawdę obserwacyjnym, to jest jazda rowerem.
A wiesz, jak się biega, jak się zwiedza?
A tak.
No, to nie wiem, no bo nie biegam, nie?
Wow.
Ale jazda rowerem dla mnie jest po prostu już full fun. Już takie rzeczy widzę, że nie mam szans zobaczyć niczym innym.
Tyle czasu na oglądanie się.
No tak, bo biegniesz wolniej niż ja jadę przykładowo rowerem, nie? To jeszcze, jeszcze więcej, percepcja jeszcze szersza, nie?
Ile rzeczy się zauważy.
Czyli nie kierowca, tak jak kiedyś zrobiłem porównanie, że nasze ciało to jest taki samochód, w którym jest kierowca, jest pilot i na, na tylnym siedzeniu siedzi dusza. I ona ma największy ubaw, bo ona w ogóle nie, ani nie pilotuje, czyli nie podpowiada, tak jak duch podpowiada, czy umysł uważa, że od niego zależy ta droga, bo on jest za tą kierownicą i tutaj sobie koryguje tor jazdy, mówiąc językiem fachowym.
Tak, i on tutaj nadzorcą jest.
I <clears throat> tylko ta właśnie dusza, która sobie siedzi z tyłu i mówi, ale fajnie jest. Nie ruszam się, a wszystko się rusza wokół mnie. Nie biegnę jak pies. Zauważyliście, jak pies wystawia pysk przez otwarte okno w lecie? I jego fascynuje, że on nie biega,
A,
Tak, tak. Bo
a
a ilość zapachów,
zapachy, zapachy, zapachy.
świat się, a świat się rusza, nie?
a ilość zapachów dociera do niego w, nieskończ- w n ilości, nie?
Tak, tak.
Bo jakby biegł sam.
Więc stanie w...
Nie, nie zdążę ich na wyła-, wyłapywać.
No tak, nie zdąży ich zrec.
<laughs> Odczytywać.
Więc podziwianie obrazów, czytaj w naszej rzeczywistości pobór informacji na temat tego, czym jest stworzenie, najciekawszy jest z punktu widzenia tylniego siedzenia. Czyli tam musimy się przedostać. Nie kierowca jest tutaj kluczem, nie pojazd, czyli nie nasze ciało. W związku z tym.
Hmm, czyli co znaczy? Wyłączasz świadomość kierowcy, wyłączasz świadomość pilota, wyłączasz świadomość pasażera, a zostaje to kto? Tylko ty.
Tak.
Czyli jesteś pozbawiony wszystkich tych egotycznych czy eg-, eg-, egotycznych cech twojego, twojego istnienia.
Ty w całości.
I wtedy dopiero za-, zaczynasz patrzeć na, na świat zupełnie inaczej.
To ktoś uważny powie za chwilę, że ten, że to jest bardzo prosta droga do wypadku, tak, ta samochodowego i pozbycia się pojazdu.
A to znaczy, że nigdy nie prowadził samochodu.
To znaczy, że on już może nie być potrzebny. A patrz, jak wielu ludzi się...
Zwróć uwagę, że jak, jako kierowca, jak skupisz się co totalnie na, na wszystkim, ale jakimś jednym zagadnieniu, załóżmy, nie?
Mhm.
Załóżmy, że jedziesz sto kilometrów, czy tam sześćdziesiąt kilometrów, godzinę ci to zajmie po współczesnych polskich drogach aż i przez godzinę jesteś w stanie rozważyć jedno zagadnienie.
Mhm.
Od punktu A do B, jeśli będziesz poruszał się i będziesz myślał tylko o tym zagadnieniu, nie popełnisz najmniejszego błędu podczas jazdy. Dlaczego?
Wielokrotnie miałem tak. No.
Bo się włączył autopilot, który robi to najlepiej. Podświadomość po prostu załatwia wszystko. Czyli podświadomość kreuje tą rzeczywistość tak, bo ty, bo ty założyłeś, że masz dojechać i nie rozpraszasz się w ogóle tym. Bo ty myślisz o innym zagadnieniu, całkowicie o innym.
Patrz, jak wielu ludzi tego doświadczyło. Toll, Newton, Hawkins, e, Hitler.
Hmm.
Tylko że to jest akurat przykład, no powiedzielibyśmy w naszej rzeczywistości negatywny, tak?
Negatywny, tak.
Ale on też nie zdał egzaminu, siedział na ławce, prawda?
Tak, tak.
A tu nagle zaczęło się wokół niego dziać i został wykreowany na kanclerza. No może nie w tej sekundzie, ale, ale ta droga się tam zaczęła.
Tak, je, w jego łbie pojawiły się chore idee i te idee się zrealizowały.
Znam ludzi, którzy nie są postaciami tak znanymi i ich historię, i niedawno tknęła mnie taka historia bliskiego mi człowieka, gdzie rzeczywiście moment, w którym mówisz, nie mam siły już, niech się, niech się dzieje wola niebios, mówiąc starym zaklęciem, a, a nowszym, rób co chcesz.
Tak.
Tak? Jesteś tą najwyższą jaźnią? Jak jesteś taka najwyższa, no to zrób. To zrób.
Tak. To posteruj. Ja się wyłączam.
Pokaż mi. Tak. Ja mam dość, mam pokorek, dzięki ulewa mi się i nie mam chusteczek. I wtedy zaczyna się dziać. Bardzo wielu ludzi chce kreować swoją rzeczywistość, tak jak wspomniałeś. Mieć te zera na koncie, mieć te Mercedesy, domki i tak dalej. I jest to sposób, i jest możliwe, bo rzeczywiście kreacja działa, ale tak naprawdę, czy my wiemy, czego tak naprawdę chcemy? Czy, albo inaczej, czy my mamy całkowitą pewność, że jest to dla nas dobre? Bo ja znam ludzi, którzy zdobywali poprzez kreację bardzo wiele rzeczy różnych, które zrobiły im krzywdę.
Nie, no bo wiesz, nieświadoma istota. Co to jest nieświadoma istota? To jest ta, której się wydaje, że wie.
Mhm.
A świadoma istota to jest ten na tylnym siedzeniu, ta, ta dusza, która doskonale wie, czego chce, poprzez fakt, że nie wie, czego chce, bo nie ma żadnych pragnień.
Bo chce wszystkiego na przykład.
Bo po prostu jest to dla niej obojętne.
Jest fajnie.
No będę obserwowała świat i, i co zobaczy, to i tak mnie ubawi, bo przecież jeszcze nie wie, wszystko widziałem, więc...
No dobra, ale widzisz, bo różnica między tym pionkiem, graczem, a tym, co tam siedzi z tyłu, jest taka, że ten pionek postrzega linearnie, dlatego musi mieć początek, koniec, rozwinięcie, rozumiesz?
Jak dziecko, nie? Dzieci są.
Czyli cel gry. My wszyscy poszukujemy tego, że życie musi mieć sens, że gra musi być warta świeczki, każdy do czegoś dąży, tak? Ładniejszego domu, ładniejszej partnerki, samochodu, czegokolwiek. A jak wchodzisz tam, to tam nie ma celu, nie ma sensu i wszystko jest naraz. Wszystko jest w takiej innej percepcji, nie takiej linearnej od A do B, tylko takiej pół, takiej większej.
No.
A bardzo rzadko nam się zdarza to odczucie takiego wszystkiego naraz już. Że mam, mogę mieć to jednocześnie to, a tak naprawdę nie muszę mieć niczego i mnie to nie trzyma. Rzadko masz to poczucie, że
Mhm.
w dupie to mam, że, że, że mam to gdzieś, nie?
Krates. Krates.
Że,
Nawet nie wiesz, jaką potęgą jest to Kiki.
no, że, że po prostu yy,
Inaczej, spraszczając. Możesz mieć wszystko w stanie, w którym nie pragniesz niczego.
yy, znaczy no
No, głębokie to było, no. O to, żeś pojechał teraz.
Pojechałem, no co, co mam sobie?
Nie, no dobrze, dobrze.
Nie, no cały wic polega na tym, że my ciągle pragniemy czegoś. Nie?
mhm.
Ciągle chcemy się bawić w nawigatora, ale de facto nasze decyzje są błędne, bo nam się wydaje, że jak dopłyniemy już, już tam za horyzontem jest wysepka i tam już się świecą kokosy na, na palmie, jak już tam dopłynę, to już będę giga szczęśliwy.
Tak. Mhm. No porządnie.
Po czym dopływasz, a tam się okazuje, że kokosy już dawno są szczerstwiałe, wyspa wcale nie jest taka fajna, bo jest pełna, nie wiem, skorpionów, et cetera, et cetera.
Albo turystów z, z Niemiec.
Albo turystów z nimi. Natomiast jak wyłączasz pragnienia, i to zaczynasz dostawać, nie? Czyli ten łosoś, który się wydostał z tego zaklętej, zaklętej ławicy i już nie ma tych pragnień, wyłączył te swoje wszystkie egotyczne cechy i dostaje, doznaje nirwany, jak ten biegacz, nie? Euforia biegacza.
No, no nirwana to nie euforia jest, to jest poziom, jakiś tam zrozumienia, bo się będę tego trzymać, bo wiesz co, bo to ktoś przemienił znaczenie tego słowa, ja się będę tego łapać, bo no ekstaza, no.
No sorry, przepraszam. Pieprzyłem się w słowo nirwana, niepotrzebnie użyłem. Ale to nie ma... Dobrze, zamienimy nirwana na widelec. Doznał, doznał widelca i poczuł się fajnie, nie?
Euforii, ekstazy, czy tam czegoś, bo to tak tylko słowa są.
To są wszystko haczyki, to są haczyki.
Tak.
W mojej ocenie musimy, znaczy ja, nie to, że musicie wy, bo robicie wasze istnienia jaźnie, albo wy w moim innym doznawaniu rzeczywistości, jak to nazwałby mój kolega.
Może robić co uważa, natomiast ja chcę, albo moim pragnieniem, co też jest chore, bo jest jakieś pragnienie, a nie powinno tego być, pozbyć się tego, tych wszystkich nazewnictw, tych wszystkich sformułowań, tego wszystkiego, co jest tym haczykiem, który nas tutaj, mnie tutaj chce przytrzymać.
Mm. Łapie i rozprasza przy okazji.
Rozpraszaczy, tak. Takich, kurde, światełek, takich mrygających jak, jak na, na e, ogródku jordanowskim albo na Wesołym Miasteczku mrygają światełka i tak naprawdę ty na tą karuzelę chcesz wsiąść nie dlatego, że widzisz, że ona jest fajna, szybka, albo tak, ale tam dużo światełek mruga, nie? Nawet nie wiesz, że twoja podświadomość kupuje te zabawki. No, nawet nie wiemy, albo ci, co, co oglądają telewizję, nawet nie wiedzą, że po prostu e, tak naprawdę wszystko jest działane na podświadomość.
Mm.
Określony ubiór, określone tło, kolorystyka, wszystko ma wywołać w tobie określone zachowania, wzorce zachowawcze. Ono jest doskonale rozpoznane, wiedzą, że żółte wywołuje takie doznania, czerwone takie, niebieskie takie, zestawienie dwóch kolorów niebieskiego z czerwonym takie i wiedzą, jak się bawić. Wiedzą, jak się ma zachować ten konferencjer, jak machać gałązkami, jak się uśmiechać, jak co mówić. I wszyscy nabieramy przekonania, że jeden z celebrytów jest taki fajny, inteligentny, on takie fajne ma powiedzonka i tak dalej.
A potem reklamuje szczepionki.
A gość jest, a gość jest fatalny po prostu w sensie intelektualnym. Dla mnie to jest po prostu jakaś... Dobra, już pozbędę się tam oceny.
Nawet techniczne nadawanie też jest manipulacją. Wszystko od A do Z. Tempo odświeżania ekranu.
To.
Ale no to słuchajcie, no, no nie możecie y, mieć pretensji do izul- iluzji i iluzoryczności tego
Nie mamy.
Nie.
środowiska. No tak jest, no i tyle. No i my to wszyscy wiemy, no.
Nie, to nie jest w kategoriach pretensji, prawda.
Ale to tak trochę brzmi, nie?
Tyl-, tylko po prostu...
Kwestia tego, że no tak jest, no i tyle.
Ale to ja nie mówię tego, do, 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 żeby Jacka przekonać. Ja mówię tutaj do czarnego punktu zwanego mikrofonem, licząc na to, że część y, tak zwanych jaźni, które jeszcze tam mają jakieś wątpliwości, albo które, które nawet się, może wątpliwości nie wzbudziły, bo że słuchają y, tej rozmowy po raz pierwszy, albo Jacka poznały i mnie po raz pierwszy w życiu nie słyszały i przez przypadek ktoś im tam podsunął linka, weź tam posłuchaj, bo to jakiś dwóch idiotów mówi o jakichś idiotycznych rzeczach, ale tak na końcu jakiś sens i logika tego jest.
No tylko kwestia jest tego, że...
Nie? To do tego właśnie mówię, żeby tam gdzieś tam na drugiej, po, po drugiej stronie jakiś perceptor mój czy Jacka coś tam poszerzył się horyzont, że tak powiem, widzenia.
Przynajmniej włączyć taką możliwość, nie przyjmować, że tak jest. Bo Leniwość naszych umysłów jest oczywista, bo one zużywają dużo energii. W związku z tym muszą być leniwe. I umysł odpoczywa wtedy, kiedy dostaje rozwiązanie jakiejś zagadki. Na tym właśnie bazuje system. Chcesz Boga? Proszę. Mam kilka tysięcy propozycji.
Tak, i w wersji, tak.
Którego wolisz? Kolor możesz wybrać nawet, bo są niebiescy, błękitnokrwiści nawet. Wszystko, co chcesz.
Żebym nie zapomniał wątku, bo muszę coś ważnego powiedzieć na, na końcu.
Chodź, no to, to wiesz co, ja, do, ja zmierzam już do puenty. Systemowi zależy na tym, żeby, żeby dać umysłowi odpocząć. Gotowe rozwiązanie, gotowy śmiech z puszki, gotową wersję Boga, gotową wersję rodziny, jak ma wyglądać. Wszystko gotowe jest, żeby nie poszukiwać. Dlatego nasze umysły poprzez, poprzez swoje lenistwo wolą rozwiązania ostre.
Nie poszukiwać, ale dążyć do.
Jest tak lub tak.
I tak.
Wielokrotnie zaczepiano mnie w komentarzach. To jak jest?
Dokładnie.
No jest tak, jak uważasz, że jest.
Podaj mi wzór.
<laughs>
No właśnie. A jaki jest, jaki jest mój cel tego całego?
Właśnie chodzi o to, żeby się nie zatrzymywać.
Nie iść na skróty. Nie iść tą drogą podaną na skróty, tak?
No wiesz, to, to jest rzecz umowna, czy to co jest skrótem, nie? Ale za chwilę o tym, do skrótu się odniosę.
No pokazanie yy, tej ścieżki, no, religii na przykład, nie?
Bo za chwilę zapomnę coś, co
No,
Mów, mów,
muszę ważnego powiedzieć.
no, dobra, dobra, mów.
mów.
Kurde, już mi już parę razy chciałem powiedzieć i mi zawsze uciekało.
Już. Masz to?
Moje, celem mojego gadania, tego co, co gadam do twoich słuchaczy, do moich, nie jest to, żeby kogokolwiek przekonać. Bo tak naprawdę, szczerze do was mówię, ci, którzy słuchacie, w dupie, czy wy to się przekonacie, czy nie. Naprawdę mi na tym nie zależy. Moim celem jest fakt, żebyście zrozumieli, jaki jest mój przekaz. Żebyście odebrali to, co wam powiedziałem, a na końcu powiedzieli, pieprzysz, nie zgadzam się z tym, albo powiedzieli, coś ewentualnie w tym jakiś sens jest. Może trochę podrążę ten temat. To jest jedyny cel. Nie jest moim celem przekonywanie kogokolwiek. Tylko żeby to, co zamierzam powiedzieć, było jasno zrozumiane. I wcale mi nie zależy na tym, czy, czy, czy przekonanie nastąpiło, czy nie, bo to totalnie mnie nie interesuje.
Ale powinno tego słuchacza.
Żeby... Tak, ja, ja, był, ja byłbym szczęśliwy, żeby więcej tych jednostek zrozumiało mój przekaz. A co z tym zrobią? Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, tak naprawdę.
Świetna puenta <laughs> w ogóle całej rozmowy. Zróbmy przerwę.